Czytając komentarze w internecie, trzeba powiedzieć, że zazdrościmy bogatym. No, nie jesteśmy w stanie pracować, kiedy pomyślimy sobie, jak niektórzy są bogaci. A myślimy o nich bez przerwy. Zazdrość w stosunku do bogatych każe nam śmiać się z ich nieszczęść. Nie z czysto ludzkich, jak choroba czy wypadek, ale takich z nieszczęść typowo dla, dla bogatych. Ot z radością czytamy, że bogaci mają w Polsce kłopot, bo do tej pory elitarne sporty jak golf, czyli takie uderzanie ciupagą piłeczki do dołka, czy polo, takie jeżdżenie na koniach i wbijanie ciupagą piłki do bramki, stają się coraz popularniejsze wśród mniej zamożnych. I zaczyna się robić niebezpiecznie, czyli mało ekskluzywnie. Bo jakąż przyjemność może mieć miliarder z uprawiania danego sportu, jeśli ma świadomość, że z zapałem i bez dystansu uprawia tę samą dyscyplinę milioner? No, żadnej. Dlatego człowiek bogaty powinien wynaleźć sobie taki osobisty sport i uprawiać go w samotności, żeby nikt nie widział, nie podejrzał i nie zaczął się snobować. Na przykład, nie wiem, tu ktoś rzucił granie w sushi, prawda? Czy toczenie miednicy po piwnicy w jedwabnym kimonie. Bogaty powinien sobie wynająć na siłowni człowieka, który za niego ćwiczy. Płaci też za to, że dostaje później do domu przepocone ręczniki i frotkę. Taki Abramowicz to nawet kupił sobie całą drużynę, żeby za niego grała. Ha. Tak, tak, bogaci to sobie mogą uprawiać ekskluzywne sporty, bo ich stać. Nic nie robią, tylko mają pieniądze.